Nauczę cię, jak się wiosłuje teraz.
Ja dobrze, dobrze, ale jak umiem.
To jest taki fajny napis z krową. Co to jest napisane?
Cowgirl. Widać.
O, widzisz? Tak, kapitan. Hej hop. Zegnij ten syr.
Nie.
Hania, no. Jakbym chciał sobie cheddara powąchać, to bym sobie z lodówki wyjął. Weź. Jak masz kapok z takim gwizdkiem, to nawet nie musisz, nawet nie musisz tego kapoka za, zakładać. Bo jak wpadniesz na przykład do wody, to chwyć. Musisz go tylko chwycić. Jak wpadniesz do wody i zagwiździesz, zagwiżdżesz tym gwizdkiem, to przypływa ratownik.
Tata, czy na takim pustkowiu, odludziu i w lesie będzie ratownik? No raczej nie.
Będzie, bo on mieszka w tej kamizelce.
Tak, na pewno mieszka w tam bu- w budce.
W kamizelce mieszka, to jest ratownik kamizelki. Wystarczy tylko zagwizdać gwizdkiem, tylko nie gwizdź teraz, bo przypłynie. Będzie nas ratował.